Cześć, to ja, Gregory, i dzisiaj ponownie wracamy do naszej weterynaryjnej przygody. Na szczęście nie wyrzucili mnie i jeszcze się nie skapnęli, że ja tu tak naprawdę nie pracuję, więc mogę zarobić kilka groszy jeszcze, żeby zjeść bułkę. A co najważniejsze, po tym jak posprzątamy tego kota, będziemy mogli wyjechać stąd. Zmieniamy biuro! Tak! Dobra, już tu odkurzyliśmy, szybciutko, to jest bardzo, bardzo robimy bardzo szybki, co robimy szybko? Łapkę w górę szybko zostawiamy, prawda? Robimy tutaj taki lekki speedrun, speedrun mycia i wszystkiego. Musimy zrobić ci zdjęcie, proszę. Piękne zdjęcie. No dobra, ale teraz zwolnijmy. Zwolnijmy delikatnie, muszę cię wyczesać. O nie, mój grzebień. Spokojnie, on tylko na ziemi był. Ale bardzo mi się podobasz ten, ale z ciebie kawaler będzie, taki jak ja. Babcia mi zawsze, nie miałem babci chyba. Musimy się pozbyć tego. Głupie. O, udało się, tak. Dobra, i jeszcze ogonek poczeszemy. Czeszu, czeszu, czesu. O. No i full wypas. Może nowe zwierzątka poznamy i w ogóle. A mogę nie patrzeć na twoją dupę? No dobra, jednak, no to chyba jednak muszę, ale najważniejsze jest to, że mamy wystarczająco gwiazdek, aby zupgrade'ować wszystko i lecieć dalej, pojechać na kemping. Chyba kemping, tak mi się wydaje, że to był kemping, ale nie mam pewności. Tutaj za mną było akwarium! O, rybki... Nemo! Te rybki nie żyły przez chwilę, to trochę smutne. Jestem słabym właścicielem zwierzaków, dlatego każdy chce mnie zjeść. Ciekawe dlaczego. I ostatnia gwiazdka! Nie zupgrade'owaliśmy wszystkiego. No to jest żart jakiś. To będzie szybka, ekspresowa obsługa. Zapraszamy pieska, biednego pieseczka, któremu musimy pomóc, ponieważ ja muszę ratować takie biedne stworzonka. Tutaj szybko zakroplimy oczy, bo siedziałeś na pewno za długo na komputerze. Ja jestem pewny, ja tak samo jak siedzę na tyłku Frediego, to wtedy też mi czerwienieją oczy, bo Freddy ma telewizor w tyłku. Naprawdę, serio, ale jaki ty jesteś brudny. Naprawdę, to jest dopiero bycie brudaskiem. A to niby ja się nie myję. Dobra, okulary masz i teraz wyrywamy ci z tyłka kaktusa. Dlaczego wy zwierzęta lubicie tak bardzo siadać na kaktusach? Ja nie rozumiem. W sumie co jest fajnego w tych kaktusach? Mnie zawsze pupa po tym bolała. Znaczy ja, kolega mi, Freddy mi <laughs> mówił, naprawdę. Dobra, czeszemy kawalera, psiu, siu, siu. Ej, piesku, weź tik-taka, bo ci jedzie. Kurde, łe, fuj.
Zasłaniamy, nawet nie musimy zasłaniać oczu. Gincie robaki! Właśnie pozbyłem się robaków. I tak, mamy forest! Lecimy! Zmieniamy miejsce, podobno więcej płacą. Tak z 2,50 teraz. O! Fajnie tu jest. O! Ale fajne! Wow! Nie chcę pytać, co robi, czemu pan trzymał liska, pieska, czy cokolwiek w lodówce, ale nie ma problemu, ja panu nie powiem, ale jaki ty słodki jesteś, o mój Boże! No patrzcie na tą twarz, na ten pyszczek! O ja! Dobra, musimy ci wybrać cool okulary. O tak, jesteś super! Czyli teraz muszę, ja mam nadzieję, że nie muszę i... A, chcesz... A, chcesz mięsko? A, nie ma. Chcesz? A, ej! Rękę mi prawie zjadł. I rybka dla pieska. Mamy cię pomalować? Serio? Co jest złego w kolorze niebieskim? No dobra, to malujemy. O, wiem, zrobię z siebie... No dobra, ten żółty jednak jest bardzo ładny. Ma taki kolor Tailsa z Sonika. Tails jest super. I teraz najważniejsze, czyli pozbycie się much. W sumie to wygląda jak komary bardziej niż muchy, ale może być. Ha, giń! Tak, i mamy to! Czy gwiazdki z poprzedniego poziomu mi się przenoszą? Mam nadzieję, że tak, bo jeżeli nie, to trochę lipa i trochę będę upgrade'ował kolejne studio. Przenoszą mi się i potrzebuję tylko 15 gwiazdek, żeby pójść na farmę i tam będę krowy pewnie leczył. Wow. Ja mam pytanie, dlaczego oni wychodzą z mojego namiotu, w którym śpię? W sumie to śpię w namiocie. Upgrade! O mój Boże, w końcu nie mieszkam w kartonie! Teraz w kartonowym namiocie. To dalej źle i niefajnie w sumie. Ale nie ma co marudzić, dobra! Mogę grać w rzutki! Jeśli trafię w gwiazdkę, to dostanę gwiazdkę.
Ale jestem troszkę upośledzony jestem. Tak! Udało się! Naprawdę mogę sfarmić te gwiazdki rzucając rzutkami? Ale super! A jestem całkiem dobry w to. W sumie to jestem do dupy. Czy to oznacza, że już nie mam gwiazdki i nie mam po co się bawić w to? No dobra. Dobra, weźmy jeszcze jednego klienta. Weźmy Mam młotek! Mam młottora! Jeps! O mój Boże, ale ty jesteś piękny, jesteś pięknym samcem, albo kim ty jesteś, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale szybko cię obsługujemy, ponieważ chcę iść na farmę, chcę krówki leczyć, ale zwierzątka leśne też. Panie dziku. Panie dziku, dzikie, dziki, dzikie zły. I odkurzamy pana. No ja nie wiem, kto, naprawdę tu za dużo imprezujesz. Serio. Ale nareszcie używamy wszystkich sprzętów. No jaki, ale ty jesteś piękny, o mój Boże, jaki ty jesteś przystojny. Okularów ci nie musimy dawać, tego też nie, karmić też nie, więc zostaje nam maść na ból dupy. O, kropka tutaj. To chyba nie to. A bo to na żółte jest. Spokojnie do wesela się zagoi. Tak mówi Freddy, tylko ja nie mam kolegów, więc nie będę miał żony pewnie. Mam taś! A to jest plasterek! Dobra, to może nie będę cię plasterkował. Teraz ciężkie wyzwanie! Trzeba pozbyć się much! Chodź tu, tak! Bo mucha mi ucieka! O! I koniec! Ty jaki szczęśliwy jesteś! Ojejku, jejku! 13 gwiazdek! A ja mogę użyć to do zupgrade'owania. Mam orła! Mam orła! A ja muszę to wszystko naprawić, a nie, że użyć gwiazdek. A tym samochodem się rozbiłem. Rozumiem, że ja jechałem na tą farmę, ale przy okazji muszę <laughs> zarobić pieniądze od Sosnowian. Muszę leczyć zwierzęta z Sosnowca. Biedne zwierzęta z Sosnowca, a on nawet... Oj, a czemu jesteś taki...
Bo to jest mały niedźwiadek! Co ja mam zrobić z tym kluczem? W dupę se wsadzić? A, to jest drugi kluczyk. Ile rzeczy tutaj ci trzeba zrobić. Na początku damy ci okulary, przez to, że jesteś taki straszny. O, teraz jesteś mniej straszny i bardzo dziwnie wyglądasz. Gincie, komary! Gincie! Dobra, i teraz musimy ugryzienia uleczyć, czyli bierzemy to. O! To trochę jakbym ci musztardę kładł na głowę. Mam nadzieję, że nie przeszkadza ci to, że jest musztarda, no bo skończyły nam się leki. Leki nam się skończyły, to jeszcze mamy ketchup i sos guacamole. Ale musimy cię też jakoś ładnie ubrać. O tak! O tak! No i piękny jesteś! Proszę o moje kolejne gwiazdki. Jaki ty śliczny jesteś, jejku, jej! Najlepsze jest to, że co zwierzątko mogę znów rzucać to w te tarcze. I to są darmowe gwiazdki. Jeżeli trafię kiedyś. Zaczynamy! Chcesz być złotym jeleniem. To jest bardzo... To jest bardzo... Ła, przestań mnie gryźć! Przestań mnie gryźć! Ja cię tu chcę zrobić na bóstwo, a ty mnie gryziesz! A, teraz się będziesz Wiesz co? Zły! Zły! Chcesz kość? Nie? Mięsko? Bambus? Kość nie? Mięso nie? Bambus? No i super. Wróćmy do tego, za co mi płacą. Te ciężkie grosze. Ja naprawdę chcę skończyć dzisiejszy dzień z bułką. Ty nie wiesz, jak to jest, jak nie karmią cię. I odkurzamy! Ale jaką to ma moc? Pewnie kupione z Temu. Czy ja użyję plasterka w końcu? Nie. A skąd ja mam ci róg wyczarować? O, tutaj mam! O kurde. To są ciężkie puzzle, więc... O! <laughs> To chyba nie tak. <laughs> To coś nie działa. <laughs> Będziesz Rudolfem! Ej, no dobra, serio, jak ja mam ci te rogi dać? O, zadziałało! Nie wiem, jak to zrobiłem, złamałem 3 ręce, ale zadziałało! I mamy! A to jeszcze zdjęcie. Zdjęcie super, lecimy dalej. Papatki, panie Rudolfie.
Naprawiamy mostek! Będzie bardzo ładny, przynajmniej taki jest plan, że będzie ładny. W sumie z tyloma gwiazdkami to ja wszystko mogę zrobić. A w tym domku będę mieszkał ja. Chyba. Mam taką szczerą nadzieję, w sumie to lepiej niż karton. Nawet mam elektryczność. Tam jest koło wodne, które daje mi prąd. A tam mieszka Hobbit! Albo Mr. Rabbit, tak też ładnie. To jest niesamowite, że mam miotacz ognia do odmrażania jakichś dzików. Więc zacznijmy. Zacznijmy od tego, że ja totalnie nie wiem, co ja mam ci zrobić, więc... O, widzę już, muszę ci groszek zebrać z ucha. Będziesz zadowolony, ale nie mogę się farmy doczekać, tam będą kurki i krówki i wszystko. A przynajmniej taką mam nadzieję. Gincie! Gincie te komary! Nie można takich słodkich zwierzątek napastować, bo to się źle kończy. Będziecie mieli ze mną do czynienia. Ty chcesz jabłko? Rybkę nie? Kurczak nie? To też nie? To też nie? Banana! I coś jeszcze? A, tak, chcesz szparagi. No dobra, to jak już to mamy, musimy ci dać jakąś fajną obrożę. To? Nie. To? To? A może to? Nie. Kwiatki też nie. Rudolf! O, powiedzmy. Ja muszę coś zrobić z jego... Czy ja mam tak zrobić? Chyba nie. O tak! Ech, jeszcze jeden plasterek. Żaden nie będzie widział, <laughs> żaden nie będzie widział twoich blizn. Udało się! To tylko jeszcze zrobimy zdjęcie. O, piękne zdjęcie!
Papatki, zapraszamy kolejnego klienta. Ale go zezłościłem na sam koniec. Kurde, nie wiem dlaczego, nie wiem, o co chodzi. I jeszcze trochę jesteśmy już na farmie. I mamy jeszcze lepszy wiatraczek. I jeszcze oczywiście musimy zająć się poważnymi rzeczami. Ciekawe, czy ja przez przypadek trafiłem jakąś sarnę, ptaka albo tamtego grzyba. Mogę leczyć grzyby? Grzyby, no nie mają uczuć, no dobra. Leży skibidi. Jeden skibidi, drugi skibidi, tak! Jeden skibidi. Drugi skibidi. Trzeci skibidi. Już mnie rączki bolą. Czwarty skibidi. I kamienie. Naprawdę musiałem kamienie kupić? Z budowy byłoby taniej ukraść. Zapraszamy ostatniego klienta, bo już późno się robi, więc a jak się późno robi, to ja podnoszę ceny. Mhm. Bardzo podnoszę ceny. Bardzo, bardzo podnoszę ceny. Tak z 50 groszy już będziecie musieli mi płacić. Dobra, mamy. Ale na szczęście przy lisku tutaj dużo nie będzie, ale widzę, że ktoś na TikToka chyba challenge nagrywał. Bo ktoś pofarbował liska, nie wolno tak ze zwierzaczkami. I teraz okulary, jakieś cool okulary musimy ci wziąć. Będziesz, tu nie ma cool okularów. No dobra, będziesz szybka. A tak naprawdę po prostu nie chcę ci pofarbować, nie chcę ciebie pofarbować, dlatego zrobimy tak, o. I dzięki temu nie muszę ci oczu zasłaniać. I robimy zdjęcie przepiękne i możemy oddać już naszego pięknego liska do kochającej rodziny. Tak! Tak, ty słodziaczku, ty! I mam 12, czyli idealnie tyle, aby pojechać na farmę i tam leczyć krowy i kurki i inne takie, ale to już w kolejnym odcinku, więc zostaw łapkę w górę i to tyle. Papatki, cześć!